Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes. I teraz zapraszam Was na moje nagrody w kilkudziesięciu mm, kategoriach. Nie wszystkich, e, tak jak e, to było na Fragrantice jakieś dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwie kategorie, to u mnie mm, chyba będzie ciutkę mniej, przynajmniej o dwie kategorie, dlatego że no, ja po prostu nie mam albo takiego zapachu w swojej kolekcji, albo się na czymś nie znam. Chodzi głównie o kategorię marketingową. W jednej mam odpowiedź, w drugiej marketingowej kategorii nie mam, więc nawet jej nie będę czytała, ale zapraszam Was, może mm, spędzicie ten czas ze mną i będzie ciekawie. Zapraszam. Jestem uzbrojona w mój notesik. To jest zbiór wszystkich informacji na temat perfum, pomysłów na YouTube'a, na filmy i tak dalej. I odpowiedzi <laughs> moje, które wcześniej przygotowałam. Mocno się nad nimi zastanowiłam i chciałam Wam zaprezentować takie moje wręczenie nagród pierwszych miejsc w danych kategoriach. Oczywiście zaznaczam, że to jest, te pierwsze miejsca to są wybory z mojej kolekcji. Tu nie jest tak, że jakiś najlepszy zapach na przełomie, nie wiem, jakiegoś tam roku, czy z nowości, czy cokolwiek. Nie. To są odpowiedzi związane stricte z tym, co mam w kolekcji. W ogóle zrobiłam dzisiaj taki makijaż troszkę mocniejszy i taki dziwniejszy, bo myślę, że na nagradzanie perfum akurat pasuje. Także e, zaczynajmy. Pierwsza kategoria to najlepszy damski zapach w mojej kolekcji. Już może nie będę dodawała za każdym razem tego, że w mojej kolekcji. I tutaj mm, no pierwsze miejsce ma mój signature scent póki co. Jest to Angel Nova od Muglera. Ja uważam, że jest to przepiękny kobiecy zapach i nikt go nie pomyli z żadnym uniseksem ani niczym takim. Jest stoprocentowo kobiecy, przepiękny. Druga kategoria to jest najlepszy męski zapach w mojej kolekcji. Nie w mojej kolekcji, tylko tutaj w kolekcji Wojtka. Moim zdaniem najlepszy męski zapach w kolekcji Wojtka to jest Givenchy Gentleman. Naprawdę za każdym razem, kiedy nim pachnie, uważam, że dodaje mu to ogrom i pewności siebie, i Ja uwielbiam po prostu, jak on tym zapachem pachnie, także <clears throat> dla mnie Gentleman zdecydowanie mm, wygrywa. Kolejna kategoria to jest najlepszy uniseksowy zapach w mojej kolekcji. I tutaj najlepszym uniseksowym zapachem wybrałam Essential Parfum Bois Imperial. No dla mnie to jest najlepszy uniseksowy zapach. Nikt nie ma wątpliwości, że on i pachnie kobieco, i pachnie męsko. Moim zdaniem to mm, ja wybrałam jego właśnie dlatego, że to jest w ogóle mm, kompozycja Quentina Bisch'a i on tutaj połączył dwa, mm, wydawałoby się niepołączalne y, światy. To znaczy dla mnie on brzmi niesamowicie kobieco, ale faktycznie nuty męskie są i jest to dla mnie unisex w mojej kolekcji idealny po prostu. E, następna kategoria to najlepszy zapach niszowy w mojej kolekcji. Tutaj, ponieważ jest o niszę jeszcze pytanie, jeszcze taka kategoria, to postanowiłam podzielić po prostu to po, na te dwa zapachy, które uważam, że są mistrzami w mojej kolekcji. I tę kategorię wygrywa teraz u mnie The Marchand of Venice Queen of the Night. Naprawdę uważam, że ta kompozycja jest niesamowita, jest bardzo piękna, przemyślana, zapach jest cudowny. E, ulubiony damski zapach, ale wśród mężczyzn. I tu dla mnie wygrywa jeden zapach i bezkonkurencyjnie, nie miałam żadnych wątpliwości. E, wiecznie komplementowany, wiecznie e, uwielbiany przez panów. Naprawdę jest to Mugler Angel, podstawowa wersja E D P. E, przepiękny zapach, który mężczyźni po prostu kochają. Następna kategoria to jest najlepszy męski zapach wszechczasów. Eee, a właśnie, bo najlepszy męski zapach wszechczasów to by powtarzał się dwa razy, tak jak myślałam, więc mm, ja powiem tylko raz. I dla mnie <laughs> znowu to jest e, Gentleman wszechczasów, no bo mm, wiecie, Wojtek nie ma tyle zapachów co ja. Troszkę tych zapachów przeszedł, trochę ukończył, ale mm, od kiedy przewąchałam, testowałam Gentlemana i mu kupiłam, uważam, że naprawdę jest to najlepszy zapach wszechczasów. Jest idealnie skomponowany, no i, i u mnie w tym, co Wojtek posiada, wygrywa Gentleman. E, kolejna kategoria to jest najlepszy gourmandowy wydany od dwa tysiące dwudziestego roku. No czyli tu już mamy taką, <laughs> takie ograniczenie, że nie mogę wybrać starszych zapachów, ale to nic, ponieważ jest taki The Winner, jeden, jedyny w mojej kolekcji, który uważam, że naprawdę na łopatki rozwalił wszystko. Jest to Muszę sobie kupić w ogóle normalny flakon, bo przecież uwielbiam ten zapach. I to jest oczywiście Mugler Angel Fantasm. Czekoladowa opowieść z lekkim pieprznym zakończeniem. Cudowny gourmand, według mnie najlepszy. <clears throat> Następna kategoria to jest najlepszy męski zapach wydany od dwa tysiące dwudziestego roku. O, tu miałam dylemat. Może nie za duży, taki delikatny, ale jednak wygrał zapach, słuchajcie, Azzaro The Most Wanted Parfum. Ten zapach jest przecudowny, a najśmieszniejsze jest to, że w tym zapachu jest coś dymnego. Nie wiem, czy ktokolwiek z Was ma, może mężowie macie, może Wy faceci macie ten zapach. Czy Wy też wyczuwacie taką, taki dymek, tytoniowość delikatną? Ja wyczuwam i on tak po prostu wzbogaca ten zapach. Dla mnie to, jeżeli chodzi o zapachy, które ma, ten naprawdę jest fantastyczny. No i to jest stosunkowa nowość, bo reszta kompozycji, no jeszcze Kenzo Homme ma, ale to jest taka świeżynka, a to jest jednak coś takiego innego, co bardzo mi się podoba, naprawdę. Kolejna kategoria, dziewiąta, to najlepszy białokwiatowy zapach wydany od dwa tysiące dwudziestego roku. I tutaj miałam tak, że ym, pamiętam, co tam wygrało, natomiast dla mnie ten zapach, który tam wygrał, w ogóle <laughs> ja go nie kojarzę do końca z białokwiatowością. Wybrałam tutaj zapach, który jest dla mnie taki sto procent białokwiatowy, no i mieści się w tym przedziale czasowym, który tutaj mamy zaznaczony. I jest to dla mnie zdecydowanie Tilia. Ja oczywiście mam tylko odlewkę, ale Tilia E D P Marc Antoine Barrois dla mnie wygrywa. Dla mnie to jest bardzo mocno białokwiatowy zapach, nie przytłumiony niczym, żadną wanilią, niczym, co wybijałoby się ponad te białe kwiaty. Idealny według mnie białokwiatowiec dla wszystkich, którzy mm, kochają się w tego y, typu kwiatach. Naprawdę piękny. <clears throat> Jedyny taki w mojej kolekcji. Kategoria dziesiąta to jest najlepszy damski zapach wszechczasów. No i ja wybiorę standardowo. Pewne zapachy po prostu będą się powtarzały. Bo wiecie, ja się nawet zastanawiałam, czy dawać w każdej kategorii coś innego, ale nie. Jeżeli tak czuję, to po prostu tak to robię. No dla mnie póki co to jest damski zapach wszechczasów.
Słuchajcie, ja nie mogę dać czegoś innego, nawet się zastanawiałam nad Womanity, ale no Womanity mam stosunkowo krótko, z tym jestem związana już sporo czasu i jest to dla mnie, oprócz tego, że signature scent, to naprawdę bardzo kobiecy, z którym ja się utożsamiam zapach. Nie mogłam wybrać czegoś innego, byłabym chyba hipokrytką, więc Mugler Angel Nova w kolejnej kategorii jest dla mnie the best. Kategoria numer jedenaście to jest najlepszy zapach niszowy wszechczasów. Ja mam taki zapach. Dla mnie jest to y, najlepszy zapach niszowy wszechczasów. I tu właśnie Wam mówię, że y, starałam się podzielić <laughs> pierwsze miejsca między The Merchant of Venice, który już w jednej kategorii wygrał, ale drugą kategorię właśnie tę postanowiłam, że wygra Marc Antoine Barrois Ganymede. Dlaczego? Jeżeli oglądacie moje filmy, to nie jest to dla Was zdziwieniem, bo wiecie, że ja po prostu ubóstwiam ten zapach. Dla mnie to jest esencja niszowego, super skomponowanego zapachu. I mimo, że masz The Marchand of Venice Queen of the Night jest bardziej rozbudowanym zapachem, czuć więcej, są trochę większe doznania być może, no bo jakby wyczuwalność nut i tej kompozycji jest większa, to to jest naprawdę geniusz nad geniusze, bo i to jest bardzo świeży zapach, który jest niezwykle trwale zbudowany, który trwa na skórze bardzo długie godziny, który jest niesamowicie mm, skórzany, ale bardzo przyjemnie skórzany, nieodstraszający, nie jest to zapach kwaśny. Dla mnie jest to po prostu kompozycja wszechczasów, póki co. Kategoria numer dwanaście, mm, najlepszy marketing zapachu. I tu chyba wiecie, bo mm, omawiając Fragrantikę, to Wam mówiłam, ja tego zapachu nie mam. Mm, I może nie powinnam go tutaj ustanawiać, ale naprawdę nie znam, yy, nie ma w mojej kolekcji zapachu, który miałby lepszy według mnie marketing niż Bohoboco Polish Potatoes. Ja po prostu tak jak szybko się informacja o tym zapachu rozniosła, jak szybko mm, obiegła internet, jak y, wiele ludzi o tym mówiło, jak każdy chciał tego powąchać, no to ja lepszego nie znam. I mimo, że tego zapachu nie mam i być może nie powinnam go tu kategoryzować, bo jednak chodzi o to, co mam w mojej kolekcji, to wybaczcie, ale tak po prostu uważam. Kategoria numer trzynaście, znaczy trzynasta została ominięta, więc jest kategoria numer czternaście.
I to jest najlepszy owocowy zapach wydany od dwa tysiące dwudziestego roku. I ja pamiętam, że tam wygrał właśnie mój Signature Scent we Fragrantice, czytelnicy wybrali, ale ja chciałabym docenić inny zapach w tej kategorii. Chciałabym docenić Lancome La Vie Belle Elixir. Ja uważam, że on jest bardzo podobny do Mugler Nova. Po prostu chciałam już Wam powiedzieć o jakimś innym zapachu też, ale też go naprawdę docenić, bo uważam, że on jest skomponowany świetnie i on przede wszystkim ma niesamowitą trwałość. Jest bardzo, bardzo trwały, więc jest fajnie zrobiony jakościowo. Ja uważam, że szkoda, że o nim, bo nie wiem, czy o nim była mowa w Fragrantice, przynajmniej na którymś miejscu, ja teraz tego nie pamiętam, ale naprawdę świetna propozycja. No i to jest stosunkowa, stosunkowo nowość. Kategoria piętnasta to jest najlepszy zapach z irysem wydany od dwa tysiące dwudziestego roku. I tu miałam dylemat, bo ym, musiałabym dokładnie, wiecie, ja się nigdy na tym nie skupiam, musiałabym dokładnie przejrzeć, co tam ja takiego mam z tym irysem w swojej kolekcji i zdecydować, który uważam za najpiękniejszy. Według mnie nie mam za dużo irysowych ym, kompozycji, chociaż zrobię taki film, bo takie filmy tematyczne o, o jednej konkretnej nucie i zapachach związanych z tą nutą mm, są bardzo fajne, bo ja właśnie bardziej poznaję swoją kolekcję. Także ja robię coś dla Was, jakiś content, ale też trochę z myślą o mnie. I tutaj powiem Wam, że jest jeden zapach, który wiem, że irys ma wręcz w bazie, więc ym, no jakby jest zbudowany, powiedzmy, na tej nucie. Nie jest on w głowie czy w sercu, ale jest w bazie. Więc leży cały zapach na irysie tak naprawdę. I to jest Chanel Chance Eau Tendre. Tak, wyobraźcie sobie, jeżeli ktoś nie wiedział, to jest irys i ta kompozycja odbiega od tego, co ja o irysie myślę, bo na przykład testowałam zapach Olfactive Studio z irysowy i jakby jednoznacznie ocenia się troszeczkę takie irysowe zapachy. Ten wygrywa moim zdaniem dlatego, że nikt by nie powiedział, że to jest irysowy. To jest dosyć taki e, kwaśny zapach owocowy, e, bardzo letni. E, I nie do końca wyczuwa się tu irys. Natomiast ten irys jest ważny, bo jest w bazie, czyli trzyma ten cały zapach, jego trwałość i tak dalej. Więc postanowiłam, że faktycznie, jeżeli mam coś wybrać, to jednak będzie to Chanel Chance Eau Tendre. Wygrywa pierwsze miejsce.
Następna, słuchajcie, kategoria to jest e, zagubieni w nutach drewna bursztynowego. I tak naprawdę to e, no jest głównie w ogóle, jeżeli mówimy o drewnie bursztynowym, bo jak widziałam tę kategorię na Fragrantice, to byłam taka, aha, okej. Ale jak zaczęłam bardziej badać ten temat, żeby wybrać swojego The Winner Is, to wyobraźcie sobie, że jest ciężko wybrać to z takich damskich zapachów, bo jednak głównie nuta ta przeważa w, i bardzo często występuje w zapachach męskich. Ale ja mimo wszystko taki zapach damski znalazłam. Zależało mi, żeby to był damski zapach i żeby The Winner był damski, nie męski. I znalazłam taki zapach. Nie uwierzycie, co mam w swojej kolekcji, co w ogóle y, było kiedyś moim takim rozpoznawalnym zapachem. Boże, ja go już używam tyle lat. Słuchajcie, nie wiem, ale myślę, że z piętnaście lat go... Nie, ja go z dwadzieścia lat znam. Tak, dwadzieścia lat na pewno znam ten zapach. I jest to Dolce i Gabbana Light Blue Intense. Tutaj jest właśnie drewno bursztynowe, ale go nie wyczujecie. Ono raczej pełni tutaj funkcję trwałości tego zapachu. Właśnie w wersji Intense odpowiada za to, że zapach jest bardziej projektujący i bardziej właśnie długotrwały. To jest opowieść o jabłku, raczej owocowa opowieść. Od wielu, wielu lat był na top, w topce sprzedażowej. Wiele, wiele lat ym, to był najlepszy owocowy zapach na rynku. Taka jest prawda. Jeżeli ktoś z Was Light Blue nie zna, to zdziwię się, ale jest to jabłuszko w takiej pięknej, wspaniałej, moim zdaniem, postaci podane. Dużo lepszej niż podaje to D K N Y, moim zdaniem, ale oczywiście możecie mieć inne. Natomiast to są moje nagrody i ja je przyznaję temu. Ale w kategorii drewna bursztynowego. Śmieszne, a nie owocowe. Kolejna kategoria to jest nienawidzę tego zapachu. Ta kategoria mi się spodobała bardzo. Ja Wam chyba wtedy nie zdradziłam, co dla mnie jest takim zapachem, którego nienawidzę, tylko wtedy Wam powiedziałam, że no zgadzam się, że są powody, dlaczego jakiegoś zapachu nienawidzimy. Chociażby takie, że jest zbyt popularny i zbyt, że wyskakuje z każdej szuflady, można tak powiedzieć. A dla mnie takim zapachem, e, którego Wam tu nie pokażę, ale wiecie, że go miałam, jest Burberry Goddess. To jest zapach, którego nienawidzę. To jest zapach, który wygrywa rankingi najpiękniejszej kompozycji i tak dalej. Ja nie mówię, że to jest najbrzydsza kompozycja. Ja po prostu mówię, że go nienawidzę, dlatego, że ym, wyskakuje z y, każdej szafy. Mam wrażenie, że jest o nim Wszyscy o nim mówią, że jest już taki aż przehajpowany, mam wrażenie, a na przykład mnie zawiódł swoją trwałością, parametrami i tak naprawdę troszkę budową zapachu też, bo on obiektywnie rzecz biorąc jest piękny, ale dla mnie zbyt nudny. Więc to jest Burberry Goddess. Jeszcze dwie kategorie są. Przedostatnia kategoria to jest najbardziej nudny damski zapach w mojej kolekcji. No i tu nie ukrywam, że to jest Furla Authentic. Naprawdę ja nawet nie wiem, jak tego używać. Na szczęście mam te miesięcznice, na które wyciągam perfumy, pewnie je kiedyś tam też wyciągnę, bo jest to dla mnie naprawdę nudny zapach. To jest, to jest świeży kwiatowy zapach, yy, <clears throat> natomiast no po prostu nudny. To jest taka świeżynka, która nie ma trwałości, trzeba się nią dopsikiwać. Nic spektakularnego. Jeszcze jest w mojej kolekcji, ale no nie wiem, może zużyję, no bo tu nie ma tragedii, ale to nie powala absolutnie. I ostatnia kategoria to najbardziej nudny męski zapach w kolekcji Wojtka. I najbardziej nudny męski zapach w kolekcji Wojtka dla mnie to jest Armani Acqua di Gio. No po prostu to jest taka świeżynka, no ale to jest nudne, słuchajcie. On jest, on jest obiektywnie ładny, jemu nic nie można zarzucić, jest świetny na lato, ale ja lubię takie mocne z werwą zapachy, takie, wiecie, charakterystyczne. Ja już poszukuję czegoś takiego e, mocnego i ten zapach jest dla mnie najnudniejszy z tego, co on ma w kolekcji, więc no musiał tu mm, zgarnąć tę nagrodę. Niezbyt pochlebną być może, ale jednak. Jak widzicie, niektóre zapachy, mm, głównie jeden zapach był mm, dwa razy, no i ten zapach jest zwycięzcą całych tych rankingów. Ale jeżeli mnie oglądacie i znacie, no to wiecie, że inaczej postąpić nie mogłam. Po prostu musiałam w tej kwestii być nudna. Cała reszta, jestem ciekawa, czy przewidywaliście te moje The Winner Is. Może w trakcie mm, pisaliście, co myślicie, że w danej kategorii ja napiszę. To też bardzo fajnie, jeżeli się w coś takiego zabawiliście, to świetnie. E, bo, bo może Was w czymś zaskoczyłam, a może teraz chcecie się podzielić, że jakaś kategoria, którą wymieniłam i zapach, który w tej kategorii według mnie wygrał, Was zaskoczył. Być może w ogóle się tego nie spodziewaliście. Dajcie koniecznie znać. Ja bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film był przyjemny i dla Was ciekawy. Do następnego, kochani. Pa!